Cześć, tutaj Leszek. Wydaje mi się, że dzisiejsze wideo jest przeznaczone wyłącznie dla osób pełnoletnich, bo będą sceny drastyczne. Sceną drastyczną nie są moje okulary, które czasami sprawiają, że mam czerwone oczy. Niektórzy pytali, co biorę. Tak, biorę okulary z antyrefleksem. Dzisiaj będzie 5 przykładów mówiących, dlaczego nigdy nie warto jeździć na motocyklu bez odpowiedniego stroju. Zacznijmy od mojego ulubieńca. Mało doświadczenia, próby akrobacji motocyklowych i, jak to najczęściej w takich przypadkach bywa, szlif. Numer 2. Można powiedzieć mój ulubieniec. Niby nie największa prędkość, nie najgorszy zakręt, ale jednak coś poszło nie tak w tym przypadku.
Holy fuck!
I pomyślelibyście, że 10 metrów szlifowania po asfalcie może dokonać takiego spustoszenia na naszej skórze? A teraz gościu, który no tak jakby na pocieszenie miał przynajmniej protektory łokciowe, niestety zapomniał o plecach. I o ile dziś wygląda ta rana nie najgorzej, to myślę, że jutro będzie słabo. I o ile w tym przypadku to jeszcze jest zabawne, o tyle musicie zdawać sobie sprawę, że w sieci jest dużo więcej bardziej drastycznych scen. Wiecie co, zastanawiałem się, czy to wrzucać do tego zestawienia, ale pomyślałem sobie, że to chyba najbardziej da do myślenia tym wszystkim, którzy uważają, że jeżdżą bezpiecznie, jeżdżą powoli, im ciuchy są niepotrzebne, ciuchy są dla mięczaków. Jeżeli znacie kogoś takiego, to koniecznie przekażcie mu to wideo. Tak samo ja wam chciałem przekazać wszystkiego dobrego na święta, choć nie wykluczono, że się jeszcze zobaczymy. Zachęcam was do lajkowania wideo, do subów i do tego, żebyście byli z nami na jednoślad.pl. Trzymajcie się, cześć, pa pa.
Jednoślad.pl.